Hello, hello, cześć, nazywam się Gosia Braszkiewicz i na co dzień zajmuję się nauczaniem dorosłych języka angielskiego. Ile razy było tak, że chcieliście komuś coś zaproponować, na przykład pójście do kina albo zrobienie czegoś, albo nawet po prostu kupienie czegoś, a okazało się, że nie jesteście w stanie wymyślić takiego zdania po angielsku? I właśnie z propozycjami na to, jak zaproponować coś w języku angielskim, przychodzę dzisiaj. Ale jeszcze zanim zacznę, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, zostawić lajka, jakiś komentarz na dole. To zawsze pomaga wszystkim twórcom na YouTubie. Ok, let's go! Pomysłów na to, jak coś zaproponować po angielsku, jest kilka, jeśli nie kilkanaście. Ja dzisiaj przedstawię kilka takich, które są bardzo łatwe i dosyć popularne, a oczywiście, mimo tego, że one są bardzo proste, osiągniecie taki cel, jaki powinniście. I nie będziecie brzmieli ani dziwnie, ani bardzo jakoś tak, ani nie będziecie bardzo odstawać. Do dzisiejszego filmiku przygotowałam 7 propozycji, jak zaproponować coś po angielsku. Myślę, że jest ich jeszcze dużo więcej, ale chciałam przedstawić takie bardzo, bardzo łatwe i też takie, które może są ciut trudniejsze, żeby je wymyślić tak od razu, ale też są spoko. Ok. A pokażę Wam dzisiaj na przykładzie jednego zdania, jak można to samo powiedzieć na 7 różnych sposobów. I zrobimy sobie dzisiaj zdanie, które po polsku brzmi: kupmy ten samochód. Pierwsza z moich propozycji to let's. Let's to jest takie wyrażenie, które postawione przed każdym czasownikiem sprawi, że będzie to zróbmy, pójdźmy, kupmy i tak dalej. Czyli wszystko takie coś, żeby coś zrobić. I zdanie, że kupmy ten czerwony samochód, będzie let's buy this red car. Samo wyrażenie let jest dość łatwe w użyciu, ponieważ po nim zawsze stawiamy czasownik w najprostszej formie, jaką możemy tylko znaleźć. A drugi sposób to how about. A może byśmy kupili ten czerwony samochód. How about buying this red car? Po how about należy pamiętać, żeby dać czasownik z końcówką ing. I to też będzie znaczyło kupmy. Inny sposób po zaproponowania komuś zakupu tego samochodu to jest do you fancy buying this red car? Do you fancy? Czy miałbyś ochotę? Czy chciałbyś? Po fancy należy pamiętać, żeby znowu dać czasownik z końcówką ing. Inny sposób zaproponowania komuś, czy moglibyśmy, to po prostu czasownik can. Can we buy this red car? Możemy kupić ten czerwony samochód? Ewentualnie można powiedzieć could we buy this red car?
Po can i po could zawsze dajemy czasownik po prostu w bezokoliczniku. Nie ma wielkiej filozofii. A jeszcze inny sposób zaproponowania komuś zrobienia czegoś. Shall. Shall we buy this red car? Po shall znowu mamy czasownik w formie podstawowej, więc jest łatwo. Tylko z shall, z czasownikiem shall jest taki jeden mały problem, jeśli chodzi tutaj o propozycje, jeśli chodzi o pytania. Shall występuje tylko dla shall we i dla shall I. Tylko dla tych dwóch osób występuje. Nie ma shall they. Nie ma czegoś takiego. Warto o tym pamiętać. I jeden ze sposobów, to będzie ostatni już sposób zaproponowania komuś czegoś. Jest trochę trudniejszy, bo ma po prostu dużo więcej słów sam w sobie. What do you think about buying? Co myślisz o kupieniu? What do you think about buying? Należy pamiętać, że po tym całym wyrażeniu what do you think about należy dać czasownik końcówką ing. Dlatego mamy what do you think about buying? What do you think about buying this red car? No właśnie. What do you think about buying this red car? What do you think about learning English during summer? Co myślicie o uczeniu się angielskiego w lato? I hope it's a good idea. Mam nadzieję, że to jest dobry pomysł i że zobaczymy się w przyszłym tygodniu. See you next week. Bye.